Do lata, do lata, do lata, piechotą.
Rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty dobiega końca.
Jak zapamiętamy ten mijający rok?
E, Jesteśmy z klasą drugą. Jaki profil reprezentujecie?
Energia odnawialna.
I jakie są wasze, wasze osiągnięcia tego roku?
Wziąłem udział w Elektroniku Roku i nawet uzyskałem wyróżnienie.
A jaką pracę pokazałeś?
Rower elektryczny.
Okej. I coś jeszcze jako klasa?
Ja i kolega z tyłu byliśmy w drużynie szkolnej na zawodach w piłkę nożną rejonowych.
Mhm. A jakieś wycieczki?
E, Zwiedziliśmy elektrownie wodne na, w całej Polsce i się dobrze bawiliśmy przy tym.
Super, dziękujemy. E, Co pan najbardziej zapamiętał z mijającego roku szkolnego?
Najbardziej zapamiętałem pożegnanie z moją klasą piątą E O, uczniami, którzy fantastycznie znali egzamin zawodowy. No i mam nadzieję, że wy również zdacie go tak wspaniale za jakiś czas.
Dziękujemy i życzymy wszystkim udanych wakacji.
Popodskakiwać. Nikt nie chce. Ja na dachu skakałam. Ekstra, dzięki. Weronika, a jak ty podsumujesz rok szkolny, który już tak niedługo się skończy?
Aktualnie kończę klasę czwartą na profilu Energia Odnawialna. No i kończę praktykę zawodową. Brałam udział w Olimpiadzie Edu Elektra, gdzie dostałam się do etapu okręgowego, więc myślę, że ten rok był bardzo ciekawy, no i wymagający, ale, ale już wakacje zaraz.
Super. Olu, a jak ty będziesz wspominała ten rok szkolny?
Jestem z klasy drugiej graficznej, ja właściwie już ją kończę. I ten rok będzie zdecydowanie na razie najbardziej intensywnym oraz najlepszym rokiem, jaki miałam w tej szkole. Byliśmy na wielu wyjazdach zorganizowanych przez naszą wychowawczynię Dominikę Sadowską. Byłam w Berlinie, byliśmy w różnych galeriach sztuki. Poznałam też wielu niesamowitych ludzi, czy to z klasy, czy spoza klasy, oraz uczestniczyłam w zajęciach haiku organizowanych przez naszą kochaną panią od polskiego, panią Porczyńską, Agnieszkę Porczyńską. Więc dobry był ten rok.
Życzymy wszystkim udanych wakacji. Odpoczywajcie.
Jak podsumowujesz ten rok szkolny?
Myślę, że jako wiceprzewodniczący tej szkoły jestem zadowolony z tego, jak wszystkie imprezy zostały zorganizowane. Przeprowadziliśmy wybory do samorządu, gdzie przyjęliśmy sześciu nowych członków. Um, sześciu też pożegnaliśmy, których bardzo pozdrawiam. Już niedługo jest Dzień bez plecaka, który jest przez nas zorganizowany, oraz Zapkap, o którym za dużo nie powiem, bo nie, nie przyczyniłem się do organizacji tego, ale e, może kolega coś powie?
Zapka był organizowany w trzech konkurencjach, w trzech różnych grach, w Lidze Legend, C S-ie oraz Valorancie. Z tego co wiem, odbyły się już finały, lecz wyniki będą dopiero ogłoszone. I wydaje mi się, że to jest tyle, ile na razie mogę powiedzieć. Było to przeprowadzane w naszych szkolnych salach, na naszych komputerach.
E, jakie są wasze największe osiągnięcia tego roku?
A więc tak, poprowadziliśmy mini przedsiębiorstwo, dostaliśmy się z nim do ogólnopolskiego finału, gdzie wygraliśmy nagrodę sponsorską FedEx Access Award. Braliśmy udział w Elektroniku Roku oraz zajęliśmy trzecie miejsce w okręgowym etapie innowacji technicznych w ochronie środowiska.
Mhm. A ty masz jakieś osiągnięcia?
Oczywiście mam swoje osiągnięcia. Wystartowałem w Elektroniku Roku, w olimpia- licznych olimpiadach. Zajęliśmy wysokie lokaty w... na konkursach ogólnopolskich.
Życzymy wszystkim udanych wakacji.
Jakie akcje charytatywne poprowadziła Pani w tym roku z uczniami?
Nie tylko w tym roku, ale od kilku lat, od kiedy jestem tutaj nauczycielem, prowadzimy przynajmniej dwie takie duże akcje charytatywne. Pierwsza z nich to jest Paczuszka dla Maluszka z Fundacji Małych Stópek. Ta akcja zajmuje się, że każdorazowo i każdego roku wspieramy i zbieramy środki dla różnych potrzebujących instytucji. Druga taka duża akcja to też jest Pączek dla Afryki. Takie dwa kolejne mniejsze, mniejsze akcje to są jarmarki bożonarodzeniowy i wielkanocny. I tutaj też wspomagamy na bieżąco najbardziej potrzebującym, tak jak schronisko dla zwierząt, czy w ostatnim czasie pomagaliśmy Maksiowi.
I oby więcej takich akcji. Dziękujemy.
Pedro, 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 praticamente il meglio.
No, Jak podsumowujecie ten rok szkolny?
Prowadziliśmy młodzieżowe mini przedsiębiorstwo. Szyliśmy pluszaki na szydełku. Mieliśmy sześć bardzo udanych sprzedaży. Ostatecznie zawarliśmy współpracę z przedszkolem oraz udało nam się dotrzeć do finałów.
A tobie?
Jestem zadowolona.
A gdzie odbył się ten finał?
Finał był w Warszawie na giełdzie papierów wartościowych i pojechaliśmy tam z panią profesor Celiną Krzyżańską i było bardzo fajnie.
Dziękujemy.
E, jak wam minął ten rok szkolny? Macie jakieś sukcesy?
Mamy przede wszystkim nasz projekt taki klasowy, który występował na Elektroniku. To był projekt Line Followerów. Zrobiliśmy też również konkurs, który wygrał robot tutaj moich kolegów. Oni też wygrali między innymi nagrodę sponsorską. Naprawdę był to niesamowity rok i niesamowite przedsięwzięcie naszej klasy.
E, uważam, że fajnym osiągnięciem było też zajęcie pierwszego miejsca w Licealiadzie, czyli turnieju szkół ponadpodstawowych w piłce ręcznej. E, dało nam to kwalifikację do finałów turnieju e, rejonu kaliskiego, gdzie udało nam się zająć, zająć drugie miejsce.
Mhm. Tutaj?
Udało się również zdobyć wyróżnienie w konkursie Technograntów ostrowskim.
Przyjeżdżaliśmy do szkoły w ferie na projekt z panem Sławkiem. No i nauczyło nas to programowania Arduino.
Otrzymaliśmy wiele nagród w konkursie Elektronik Roku.
Podczas zbiórki na cele WOŚP-u udało mi się zebrać dwa tysiące złotych ponad.
Braliśmy udział w tak zwanym Zapcupie. Jeżeli chodzi o naszą drużynę w League of Legends, zajęliśmy niestety drugie miejsce, no ale fajnie się przy tym bawiliśmy.
E, Jak wspomina Pani ten rok?
Dziękuję. Myślę, że to jest bardzo wyjątkowy rok dla mnie. Przede wszystkim miałam okazję uczestniczyć w szkoleniu zagranicznym na temat nowoczesnych metod prowadzenia zajęć z uczniami, a dodatkowo e, największym sukcesem tegorocznym było zdobycie nagrody firmy FedEx e, dla mini przedsiębiorstwa Welded Well, które e, brało udział w ogólnopolskim konkursie Mini Przedsiębiorstwa roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i drużyna Fiberly, która również uczestniczyła i zdobyła tytuł finalistów. Bardzo, e, będę bardzo mile wspominać ten rok szkolny.
E, Gratulujemy wszystkich sukcesów i życzymy wszystkim udanych wakacji.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Fidati di me.